I witamy w naszym małym Lipienku, słuchajcie.
Tak.
Jedziemy przed siebie, <laughs> tam gdzie droga prowadzi.
Dokładnie tak.
A tak naprawdę jedziemy do Brico w tej chwili. I w ogóle trochę spraw mamy do pozałatwiania w mieście, więc w mieście, na mieście, różnie to się mówi.
Na różnie to mówię.
Podobno mówi się na mieście, tak? Na mieście.
Na mieście.
Bo jak się jedzie do miasta, czy tam załatwia sprawy w mieście, to że ze wsi się jedzie do miasta. <laughs> Nie wiem, jakoś tak.
Lingwistów dużo.
No, ale dobra, nieważne. Nie będziemy już tutaj filozofować, tylko faktycznie jedziemy przed siebie do Brico. Tutaj powiem wam, że ta droga na Brico jest trochę taka podziurawiona.
No.
W ogóle drogi po tej, po tych śnieżycach, po, po zimie są mocno dziurawe.
Mhm.
O, tutaj też tak właśnie nie za ciekawie.
No. No.
Oj, trzeba faktycznie, no tak.
Nie mam się jak usunąć, bo jedzie duży. Muszę tylko zwolnić.
No, ale my już zaraz skręcamy, także wiecie.
Tak.
Ciekawe, czy dużo ludzi. No przeważnie w Brico jest sporo ludzi, zawsze dużo samochodów. Zauważyliśmy, że szczególnie jak weekendy, jak jakieś tam święta typu majówka, przerwy świąteczne, to dużo ludzi do Brico i robią jakieś tam drobne, bo drobne, ale remonty. Lubią odświeżyć gdzieś tam, pomalować coś, nie wiem, cokolwiek. Także zauważyliśmy, że faktycznie często tak jest, że
Mhm. No i nieraz są przydatne rzeczy, których ktoś na przykład może przegapić, a tak to jak oglądnie, to nie przegapi.
tak. <clears throat> A my witamy serdecznie.
Cześć, jesteśmy na miejscu.
Z auteczka wysiadamy, idziemy pozałatwić sprawy i odezwiemy się do Was później.
Kłaniamy się nisko.
Na spokojnie, pewnie w domu.
Później, tak, pewno w domu.
Dzień dobry, witamy już w domu.
Dzień dobry, witamy serdecznie, cześć.
Trochę obraz być może jest ciemniejszy z tego względu, że u nas w naszym Lipienku jest po prostu pochmurno i tak światło niekorzystne.
Mhm. Pochmurno.
No i jesteśmy, jesteśmy w domu, rozpakowaliśmy drobne zakupy, naprawdę drobne, bo byliśmy tylko na chwilkę w Dino. Chleb kupiliśmy, co jeszcze? O, ja sobie kupiłam płyn micelarny, słuchajcie, ostatnio miałam przygodę z tymi płynami micelarnymi.
Tak.
Kukulek teraz nam będzie przeszkadzał trochę.
Kukulek robił dym tam.
Z tego względu, że właśnie ten, konkretnie ten płyn mi się skończył. Ten płyn kupuję w Dino, to jest marki Verdenic. On jest, słuchajcie, do skóry suchej i normalnej. On mi najbardziej odpowiada. A nie miałam tego, bo mi się skończył.
Kukuleczek.
Miałam w domu tylko gdzieś tam w szafce schowany z tyłu płyn micelarny taki z Lidla.
Mhm.
I słuchajcie, ja tego z Lidla swego czasu naprawdę często używałam i był naprawdę super. Ale mm, przestałam go używać, zaczęłam używać ten i wróciłam właśnie do tego lidlowskiego i się okazało, że on mnie tak ten z Lidla uczula, takie mi wyszły ym, czerwone, Czerwone poliki, czerwone oczy miałam, zaczęłam się, wiecie, tym z-, zmywać.
Taka byłaś rozpalona.
Po chwili dosłownie piekła mnie skóra, coś okropnego. Mówię, o nie, no tak być nie może. I wyrzuciłam ten, ten, tamten płyn, żeby się po prostu nie męczyć. I, i wróciłam oczywiście szybko do tego, kupiłam dzisiaj już sobie, bo mówię, no nie, tak, by, tak być nie może. A jednak codziennie lubię jakiś tam chociaż delikatny makijaż sobie zrobić i, i potem wiadomo, że łatwiej jest go zmyć takim po prostu płynem. A ten, słuchajcie, ten jest nawet niedrogi, on kosztuje jakieś sześć siedem złotych. Tu jest czterysta mililitrów, także i ja i Kinga go używamy i jest naprawdę super.
O, to dobra cena.
Nie podrażnia przede wszystkim skóry, tylko normalnie sobie zmywam i jest wszystko w porządku. A ten z Lidla tak mnie strasznie uczulił, że po prostu mówię, o nie, byłam tak bordowa, tak mnie parzyło, piekło, że już mówię, dobra, już nie wracam do tego w takim razie.
No, nie ma co, nie ma co. Lepiej zmieniać. Jak, no, i to dotyczy wszystkiego.
Tak.
Leków, wszystkiego.
No, także trzeba uważać z tymi kosmetykami.
No.
Wiecie, ja też tych kosmetyków nie używam nie wiadomo jak dużo.
A pamiętasz z Domola?
Z Domola, ale to z kolei mieliśmy do prania, nie?
No.
Do prania mieliśmy, ale co my mieliśmy?
Jejku.
Kapsułki czy proszek?
Proszek, proszek.
Proszek. Proszek. I też z kolei Tomek był, słuchajcie, taki aż, jakby to określić, aż poparzoną miał skórę od tego Domola.
<coughs> Z Domola. Tak, nie było, nie było takich, wiecie, mm, gdzieś tam miałem jeszcze takie zdjęcie, może wam kiedyś wstawię, to miałem takie bąble tutaj na ręce, wszędzie takie czerwone, duże bąble.
No. Tak.
I te czerwone, duże bąble zamieniły się później w takie ślady jakby po batach, takie jeden wielki, bardzo długi bąbel. Przez całe tutaj, ja już na początku myślałem, że mam półpasiec, nie?
No, no, tak, tak.
No ale półpasiec strasznie boli, a to tylko swędziało. I, i tutaj miałem taki pas i powiedziałem do Danusi, mówię, kurczę, coś jest nie tak.
Mhm.
I Danusia przestała kupować Domol.
Zmieniliśmy, wróciliśmy do naszych sprawdzonych kapsułek do prania Persil i cały czas jednak tych używamy i nic tam nie jest od tego momentu, także już nie kombinujemy, już nie, nie szukamy, zostaliśmy przy Persilu i tak już będzie.
No, tak.
Mamy sprawdzone, więc wiecie.
Mhm.
Tym bardziej, że jeżeli ktoś ma skłonność do właśnie jakichś tam alergii, to już lepiej tam nie kombinować, nie, nie testować nowości jakichś tam cudownych, tylko jesteśmy przy tym
Pewno, sprawdzony. A Persil dobrze pierze, ładnie pachnie.
Persil. Używamy jeszcze no, do płukania płynu Eden, tych perfum do płukania z Biedronki i też raczej nie ma z tym problemu, jest wszystko w porządku. Już od, można powiedzieć od kilku lat używamy tych perfum Eden i jest, jest wszystko ok.
Nie, nie ma problemu. Mhm.
Ładny zapach, długo się utrzymuje i no lubimy po prostu. No być może, że, że wiecie, gdybyśmy zmienili na jakiś inny płyn do, do płukania, też by było w porządku, ale
Lubimy, lubimy. Ja jeszcze lubiłem Lo- Lenor.
Lenor.
Długo, długo.
Mhm.
Mhm.
No,
Długo lubiłem, a teraz, no to tak, Danusia mówi Eden.
ja też różnie tam kombinowałam, różnie, różnie testowałam, ale akurat no, na razie zostajemy przy tym, przy czym jesteśmy i jest ok.
Nic nie swędzi, nie mam. Tak. A mnie trochę jeszcze Kaszel. Ale to wiecie, to nie jest kaszel chorobowy, tylko taki pochorobowy, jak to Danusia dzisiaj powiedziała.
<laughs> Pochorobowy. A ja, a ja z kolei y, zaczęłam dzisiaj kichać mocno.
Pochorobowy.
Także od rana mnie y, kicha, kichaczka wzięła i <laughs> ciekawe od kogo, no właśnie.
Ciekawe od kogo.
No i tak to jest. No jeden od drugiego łapie. Chociaż powiem Wam, że i tak ja z tym przeziębieniem najczęściej mam zawsze na samym końcu. Wszyscy przechorują i dopiero później na samym końcu ja.
No.
I teraz chcielibyśmy, nasi kochani, poruszyć bardzo dla nas miły i przyjemny temat, bo spotkało nas coś naprawdę y, <clears throat> bardzo, bardzo przyjemnego i chcielibyśmy się z Wami tym właśnie podzielić.
Bardzo, bardzo.
Zaczęło się w ogóle od tego, że na naszym właśnie kanale, na vlogu nie najnowszym, tylko jeszcze poprzednim, <coughs> dojrzeliśmy komentarz od naszej Wicki. To jest Wicka Alicja, także serdecznie pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy serdecznie i cieplutko.
Tak. I słuchajcie, kwestia, kwestia jest tego typu, że tutaj właśnie pani Alicja powiedziała, żebyśmy koniecznie obejrzeli kanał Marzena i Marek. No kanał jest nam bardzo dobrze znany, to już tak tutaj pani Alicja powiedziała, że, że może nie znacie, ale jednak znamy i to bardzo dobrze, bo od lat oglądamy, najpierw oglądaliśmy samą Misię, z moimi dziewczynami zresztą, później jak Państwo Marzena i Marek otworzyli własny kanał, to, to też śledziliśmy.
Tak, od lat.
Przyznajemy od razu, że nie każdy odcinek dokładnie śledzimy, to tak, bo wiadomo, vlogi Marzenki i Marka są długie.
Tak, tak, no nie każdy.
Nie zawsze mamy czas, żeby usiąść i od dechy do dechy obejrzeć ten ich materiał. Chociaż um, oni mają
A ile razy leciało w tle?
ile razy leciało w tle, bo coś tam, wiecie, robiliśmy. Fajnie mamy właśnie to, co, o czym już wspominałam wcześniej. Mamy kuchnię połączoną z salonem, więc ja coś tam w kuchni robię, do jedzenia coś sprzątam, coś przyrządzam, a w tle leci telewizor i na telewizorze leci vlog Marzeny i Marka.
Mm.
Także zaznaczamy, że nie codziennie oglądamy, tym bardziej teraz, jak materiały są co drugi dzień, to też nie zawsze, nie zawsze te materiały wszystkie śledzimy do, z taką dokładnością, ale bardzo często um, oglądamy vlogi z miłą chęcią, bo są rodzinne, bez jakichś tam zbędnych.
No nie, nie. Mhm. Bardzo podobne do naszych.
To znaczy, y, można tak powiedzieć, bo...
Albo nasze do, do Marzeny i Marka, bo wiecie, kiedyś był, myśmy mieli taką sytuację też, że ja na przykład mówię, zobacz, wrzuciliśmy wcześniej vloga od Marzeny i Marka, bo było czas, był taki czas, żeśmy wrzucali nie o osiemnastej, tylko trochę wcześniej i później Marzena z Markiem wrzucili taki zbieg okoliczności.
Mhm. Mhm.
I ja mówię, zobacz, mówię, my poruszyliśmy pewien temat z życia wzięty, a Marzenka z Markiem rozciągnęli ten temat jeszcze bardziej i, i też do niego Nie mówię, chyba, chyba jakieś przeznaczenie normalnie, że, że mówimy o tym samym.
Mhm.
I bardzo często tak było. Nie, nie, oczywiście my nie odgapujemy, nie kopiujemy, bo znacie nas od wielu lat. My absolutnie nie jesteśmy sobą i często bywa tak, że jak startujemy do vlogów, to nawet sobie nie myślimy, o czym będziemy mówić. Tylko po prostu, wiecie, natura. Tak, tak jak powinno być, jak esencja vlogów. Naturalnie.
Już jakiś czas temu zauważyliśmy, że my tak odczuwamy, to są tylko i wyłącznie nasze odczucia, że właśnie ma, mamy podobne spojrzenie na wiele spraw.
Oj, bardzo.
Nie zawsze musimy się zgadzać, bo, bo czasami może nie, ale bardzo często mamy podobne zdanie w różnych takich życiowych sprawach i, i faktycznie być może nadajemy na tych samych falach, więc y, dlatego nam te vlogi y, ich odpowiadają jak najbardziej i, i często oglądamy, nie zawsze, ale bardzo często, także y, no.
Mhm. Tak. A pamiętasz, ile razy było tak, że nie było nic w telewizji, ja mówię coś, oglądniemy, mamy chwilę wolnego. No to co oglądamy?
Tak, no to dokładnie,
No włącz Marzenę i Marka, zobaczymy co tam u, u nich.
dokładnie tak, jak, nie, <laughs> jak już czasami jest tak, że faktycznie y, albo przeglądamy Netflixa i tam przeglądamy, co tam obejrzeć, wybieramy, już tacy potem znudzeni, zmęczeni.
To mnóstwo razy. Tak, zmęczeni.
Mówimy, dobra, tam idziemy na, na YouTube'a, to sobie pooglądamy jakieś vlogi. No i oczywiście
No jakieś, czyli wiadomo jakie.
między innymi Marzenkę i Marka, także yy, słuchajcie, no ale dobra, kontynuując, yy, tutaj yy, z polecenia naszej yy, Wicki włączyliśmy ostatni materiał yy, Marzeny i Marka.
Tak.
Yy, obejrzeliśmy sobie i na samym dosłownie końcu o, Marzenka zaczęła mówić o, mm, o tym, że oglądają od jakiegoś tam czasu y, pewien kanał. Mhm. <laughs> Pewien kanał. Y, oho, dobra.
Wracając do sedna sprawy.
Już wracamy do tematu. I właśnie kontynuując, Marzenka powiedziała, że od jakiegoś czasu y, oglądają y, vlogi pewnych youtuberów z okolic Włocławka. Wymienił, wymienili kilka takich szczegółów i od razu lampka nam się, słuchajcie, zapaliła.
Tak.
Lampka nam się zapaliła, bo sobie myślimy, kurczę, to co mówi Marzenka, to naprawdę pasuje do nas.
Mhm.
Oczywiście bardzo nam się miło zrobiło. Jeszcze jak później w trakcie rozmowy Marek wymienił imię <laughs> tutaj Tomka, to mówimy, no nie, to chyba jednak jest tutaj coś wspomniane o nas.
Ogromnie.
Także słuchajcie, z, jeżeli oglądacie ten materiał, zrobiliście nam naprawdę ogromną radochę. Bardzo nam się miło zrobiło. No i bardzo wam dziękujemy za to, że,
Na pewno. Bardzo wam dziękujemy i dla nas to jest, wiecie, ja, oni na pewno rozumieją nas, my ich, no bo my jesteśmy z tej samej branży.
że tak ciepło nas tutaj określiliście. Mhm.
Nas też spotkał wielki hejt, nie? Też było ciężko. I my wiemy, jak to jest, jak na przykład widz spotyka nas. Teraz my wszyscy się nawzajem rozumiemy, bo widz jak spotyka swojego ulubionego youtubera, też się bardzo cieszy.
Mhm.
Jest pod wrażeniem.
Też, pewnie, że tak.
A jak o nas wspomni jakiś inny youtuber, jeszcze w dodatku ten, co my go lubimy, nigdy myśmy się nawet nie spodziewali, że nas ogląda, bo my jesteśmy maciupeńkim takim, wiecie, kanalikiem takim pyci, pyci, pyci.
No a tutaj takie miłe zaskoczenie, no być może to jesteśmy my, ale a raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no bo za dużo szczegółów było podane, zresztą Marek wspomniał o, o moim imieniu.
No to tak nam spasowało wszystko, także...
Tak, tak, tak. Ale jakby mnie Marek oglądał, to ja muszę Markowi powiedzieć, że ja, Marek, Marek będzie dym, bo ja czasami też potrafię dołożyć, bo już mnie kiedyś tak wkurzyli tacy hejterzy, bo to widać, on nie przychodzi, żeby pozdrowić, tylko tak jak to Marek mówi, przychodzi, przychodzi na dojebkę.
Oho, będzie dym. <laughs>
I po prostu kiedyś też ktoś ciągle, a to mu się to nie podoba, a to mu się tamto nie podoba. No i ja w końcu się wkurzyłem, bo wiecie, staram się raczej być opanowanym i wyciszonym, żeby po prostu nie dawać komukolwiek satysfakcji.
Mhm.
No ale kiedyś mi już też nerwy puściły i też powiedziałem. Prosto z mostu powiedziałem, mówię, kurde, no to jak się nie podoba, no to zmień kanał, a, a, a jak nie, no to go blokuję, kopa w dupę i do widzenia.
Mhm.
Jak się rozpisali wtedy hejterzy, że ja do ludzi mówię, że ich będę po dupach kopał.
Tak, tak.
No a co takiemu człowiekowi mogę powiedzieć, jak on mnie przychodzi, ani cześć, ani dzień dobry, ani witajcie, ani pocałuj mnie w żyć, tylko od razu z grubej rury jedzie, nie?
Mhm. Mhm.
No to po co przyszedł? To takich trzeba eliminować, no i już.
Tak, i właśnie ten temat, który wczoraj poruszyli Marzena i Marek, to też często o tym wspominamy.
Tak.
Oczywiście, że jak ktoś przychodzi do nas na kanał, ym, bardzo często też jest tak, że ktoś na początku jest super milusi, nie?
Oj.
A później w trakcie się okazuje, że no kurczę, jednak, jednak nie.
Mhm. Jednak nie.
I, i ostatnio tutaj y, też, sorry, że tak się tutaj odnoszę akurat do Marzeny i Marka, ale y, bo mam ten sam właściwie problem teraz, znaczy problem, to za duże słowo, ale okej.
Mieliśmy takich widzów.
Okay. Marzena i Marek poruszyli temat komentarzy, że tam ludzie się zaczęli czepiać o to, że na przykład we vlogach jest poruszane jedno słowo non-stop, powtarzane, powielane i że to ludzi tak strasznie drażni. No dobra, ja mam w tej chwili to samo u siebie na, na kanale, że wczoraj i dzisiaj to są przyszły dwie różne osoby i każda z tych osób to samo, taką samą uwagę mi zwróciła, że ja nagrywając materiały w sklepie, nagrywając, wiecie, przeglądy sklepowe, używam bardzo często słowa zobaczcie.
Tak. Zobaczcie.
I to tak strasznie tutaj zdenerwowało te widzki, że, że musiały to napisać, że ja używam zbyt często słowa <laughs> zobaczcie.
No to jest, to jest sposób naturalny. No jak możesz powiedzieć, pokazujesz produkty, ty masz kanał tematyczny, no to jak masz powiedzieć?
No tak, ale yy, nie, to samo, słuchajcie, dzisiaj nagrywając yy, vlog, yy, znaczy nie vlog, nagrywając materiał w sklepie, powiedziałam o tym, że yy, używam tak, często tego słowa, bo to jest taki mój sposób mówienia, wyrażania się, no to jest mój sposób prowadzenia vloga i jednym się to podoba, jednym to odpowiada, innym nie.
Tak.
Jeżeli coś tam za mocno kogoś drażni, no to jest wiele takich kanałów jak mój, że może sobie poszukać, zmienić i, i okej, ja się przecież nie obrażę.
Oczywiście. YouTube jest ogromny.
Ale mówię, to jest takie właśnie czepialstwo się, nie? Przychodzą i musi w, w szpileczkę wbić, bo, bo coś tam, coś tam mu się nie spodobało.
Tak. Tak.
No ale po co tak?
Ja naprawdę jeszcze nikomu nawet, no ja nikomu nie dałem łapki w górę. Już to o tym mówiłem kiedyś, wielokrotnie.
Łapki w górę?
Znaczy łapki w dół.
<laughs> Łapki w górę to...
Nie, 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 przy, nie przychodziłem po to, żeby po prostu, bo uznaję to z góry, że to jest po prostu beznadziejne, to jest prostackie zagranie.
No, no. Mhm. Mhm.
Taka czysta złośliwość i to bardzo prostacka. A, a nie podoba mi się twoja gęba. A, dam ci minusa, bo mogę.
Mhm.
No ale no, oczywiście, że możesz, masz do tego prawo, tylko później się licz z konsekwencjami, nie? Jak wchodzisz do kogoś na kanał i ani się nie przywitasz, tylko jedziesz z grubej rury, no to można zaliczyć kopa, nie? No.
No, także wczoraj był taki komentarz. Po co mówisz ciągle zobaczcie? No to ja odpisałam, po to, żebyście zobaczyli.
Mm, no. Ja się śmieję, bo my właśnie...
<laughs> Ja też się śmieję, bo to jest takie, no, wiecie, no,
Ja tak jak Danusia powiedziała, my bardzo lubimy kanał Marzeny i Marka. Oglądamy, odkąd razem jesteśmy, to oglądamy. I to ich się fajnie też również słucha, ale my przeżyliśmy to samo, co oni, tylko w, może w mikroskali, bo to jest ogromny, Marzena i Marek to ogromny kanał, a nasz jest taki o. Ale my dosłownie mamy te same doświadczenia.
jak, jak ty określiłeś dzisiaj, bo ktoś z, też z naszych takich ulubionych youtuberów użył określenia ym, na temat malutkich kanalików takich jak nasz, mróweczki czy jakieś tam karaluszki.
To samo jest. Mrówki. Mróweczki, no. Ale on to akurat powiedział, yy, takie, mówi, chciałbym kiedyś wesprzeć, mówi, ale mówi, ludzie są niewdzięczni, ja zresztą też już nie wspieram, bo ja też jak byłem takim kanałem yy, do, do trzech tysięcy, to wspierałem, bo ktoś mi też kiedyś pomógł, nie?
<laughs> No. Mhm, tak.
Ktoś kiedyś, któraś z widzek, tak jak w tej chwili Alicja, było tak, że ci dziennikarze yy, lekkostronniczy, fajne chłopaki, pozdrawiam ich serdecznie, nadal ich pamiętam i czasami zaglądam, ale też nie za często, bo nie ma na to czasu.
Rzadko. Mhm.
My musimy swój kanał obrobić, komentarze, oni na komentarze nie odpowiadają.
Mhm.
No to oni też o mnie kiedyś wspomnieli, wiecie, i, i jakaś widzka napisała, że ja prowadzę kanał i lekkostronniczy, no dla mnie to jest gigantyczny kanał, to jest ponad czterysta tysięcy subów, to są ludzie znani. Mm, no momentalnie mi słupki podskoczyły i chciałem się, wiecie, tym samym dobrem zrewanżować.
Mhm.
I zaczął, jak zobaczyłem, że na przykład miałem osiemset pięćdziesiąt subów, czy osiemset dziewięćdziesiąt, bo to było cztery lata temu, ja już nie pamiętam dokładnie, ile w ten akurat konkretny dzień było subów, ale coś takiego, osiemset pięćdziesiąt. I ten Włodek właśnie z lekkostronniczych powiedział, nie no osiemset pięćdziesiąt subów, weźcie, zróbcie coś. No i koniec na, na mój temat gadania. No i zrobili widzowie. No. Do południa miałem już trzy tysiące zamiast osiemset subów, nie? Więc sobie myślę, o kurczę, tak się ucieszyłem strasznie, że mi się będę teraz to dobro, chcę, żeby, żeby ta dobra passa poszła ode mnie dalej. I wspierałem inne kanały, takie, takie naprawdę ledwo co powstające po osiemset subów, po pięćset subów, to jest nic, zerowa oglądalność.
Tak.
Jak zdobyli tysiąc subów, tak bye bye, jeszcze mi tyłki obrabiali.
Tak, no ale potem dosta-, słuchaj, dokładnie, dostałeś po dupie, bo pewna pani Ma- Maria, tak?
Tak, pani Maria, tak.
Taka miła, taka starsza pani, słuchajcie, przychodziła, prze-, przemiła, ojejku, ojejku. A jak się dowiedziała, że Tomek odszedł od żony, no to oczywiście Tomek zły.
Tak, tak.
I Kukulek też jest zły.
I to nam, i Kukulek też jest zły. I to nam kiedyś nasza Wicka, bo która jedna z widzek nas rozpoznała we Włocławku i ten Kukulek i ten, i wiecie, i no bo pewno pies idzie tam.
Kukulku. Kukulek się drze. Tak.
I ten, i wiecie, i ona też o tej kobiecie wspomniała, o tej Marii.
No właśnie, tak sobie chwilę porozmawialiśmy, tak, dokładnie.
Mówi, po co ona się tam miesza do was? Także my to wszystko właśnie znamy i, i tym bardziej jest nam miło, że właśnie Marzena i Marek, ja ich oboje lubię. Tak szczerze mówiąc, oboje ich lubię. Nie znam ich osobiście, nigdy ich nie spotkałem.
Tak, tak. Bo czasami, czasami tak jest, że kogoś tam oglądamy i, mm, i tak sobie między sobą rozmawiamy. Ym, na przykład ona jest taka bardzo fajna, a on już takie wrażenie troszeczkę, nie?
Tak.
Na, wiecie, to już nie będziemy mówić o, ko-, o kogo konkretnie nam chodzi.
Tak. Tak, tak.
Albo na odwrót, on jest taki super, a ona tak coś tam jest nie tak, nie?
Albo na odwrót, no.
Ale to tak sobie, wiecie, rozmawiamy jak, jak każdy, tak?
Tak, tak. Poza kamerami.
Jak każdy we własnym domu, w czterech ścianach sobie możemy porozmawiać na wszelkiego rodzaju tematy i, i jakieś mamy tam uwagi, spostrzeżenia, to sobie możemy pogadać, a publicznie po co?
Tak.
Po co wylewać jakieś tam durne, wiecie, żale?
Pewno.
To jest zupełnie niepotrzebne.
No to nasi widzowie nas znają. Tak samo ile razy Danusia to powtarzała, że my też moglibyśmy uprawiać hejt, ale to jest tak prostackie, tak, z tak niskich pobudek działalność, że nawet mi się nie chce szczępić języka na ten temat.
Nie, nie chce nam się, bo...
Przez hejt żeśmy przeszli i ja bym też mógł, Danusia mogłaby hejtować swojego byłego męża, ja bym mógł hejtować i zmyślać historię na temat mojej byłej żony.
Mhm.
Po co mi to? O, to by o mnie świadczyło, że ja coś jestem nie, nie za bardzo, nie?
Oczywiście, że tak. Mhm.
A to, że moja była żona mnie hejtowała, no to już sama o sobie świadectwo daje, nie? A, a, a.
Są sytuacje, kiedy to milczenie jednak jest złotem.
Jest złotem oczywiście. Ja bym tak samo, kochani, też bym mógł wymyślać, zmyślać historię. Każdy potrafi wyssać z palca, ale my tego nie robimy i nigdy nie będziemy robić.
No, dokładnie.
Czasami odpowiadamy ostro, no bo no musimy odpowiedzieć ostro, bo jak, jak nie, no to, no to by się to nigdy nie skończyło. A najczęściej jest tak, że albo nie odpowiadamy ostro, albo sobie y, pozwalamy we vlogach coś powiedzieć o jakimś hejterze, ale i tak go blokujemy. Nawet nie wspominamy o tym, że blokujemy. Ostatnio też mieliśmy takiego, nie?
Tak, mhm, mhm.
No, też ktoś przyszedł i, i właśnie tak jak Marek mówi, dlatego mi się to akurat u niego podoba, bo to jest... Może Marzenie się to mniej podoba, ale mnie się akurat podoba, bo Marek zawsze mówi, przyjdź na dojebkę. No bo, no bo przychodzi na dojebkę, nie?
Po co? Ale jakie to są niskie pobudki? Nie podoba mi się twoja gęba? Nie oglądam. Kurczę, no nie oglądam. No, może mówię to emocjonalnie, ale wiecie, my tak dużo hejtu przeszliśmy, że mnie to po prostu wkurza strasznie.
Mhm.
Nie, ja, jak mi się coś nie podoba, to komuś nie powiem, nie podoba mi się twoja gęba, idę dalej. No bo po co mi? Nie podoba mi się, idę dalej, ale po co mu to mówić? Co to zmieni? Wyładnieje jego gęba?
No się wyżyje, no.
No, to, to niech się idzie wyżyć, niech idzie na siłkę, poćwiczy sobie trochę.
Wyżyje się i będzie mu, może, może mu będzie lżej.
No.
No ale taki to i tak Tomek nie zrozumie.
Wiem, wiem. Myślę sobie, mogliby płuca wypluć, a hejter będzie dalej swoje wiedział.
To było, jest i będzie i podejrzewam, że będzie jeszcze gorzej niż jest, także trzeba, trzeba mieć e, twardy zadek, żeby, żeby to wszystko jakoś, wiecie,
Ja już się przy, przyzwyczaiłem. Eee. No każdy, kto ma kanał, musi mieć taki.
brać na klatę i się nie przejmować po prostu, no. Każdy robi to, co uważa za słuszne, żeby e, nikogo nie krzywdzić i żeby żyć zgodnie z samym sobą, tak uważam.
Oczywiście.
No. Dobra, koniec tematu. Wyczerpaliśmy temat. Teraz Wam jeszcze powiemy, że tak, byliśmy też na cmentarzu. Wreszcie, ym, wreszcie ten śnieg się trochę poroztapiał. Przede wszystkim mogliśmy główną alejką przejść bez poślizgu, że tak powiem, bo ostatnio jak byliśmy parę dni temu, to ym, szliśmy po gołym lodzie dosłownie. Moglibyśmy iść, nie wiem, łyżwami tam jechać przez ten cmentarz, bo był po prostu czysty lód. Dzisiaj już wszystko się ładnie poroztapiało, także już jest chodnik, beton, można było przejść i co ważniejsze jeszcze, wreszcie będzie można zrobić porządek na grobie, bo już czekamy z tym.
Zupełnie inaczej. Mhm.
Słuchajcie, na początku, no to wiadomo, tak jak nam tutaj podpowiadaliście też, ja o tym wcześniej nie wiedziałam, ale odczekaliśmy te czterdzieści parę dni i myśleli, myśl, od pogrzebu oczywiście, i myśleliśmy, że po tym czasie ym, pójdziemy elegancko, już tam ogarniemy, posprzątamy, a tu nie, bo to przecież były wtedy te śnieżyce, że się nie dało.
No. Nie dało się, nie, nie.
Także wszystko było dokładnie zasypane i mm, przymrożone, więc, yy, więc pracą na cmentarzu staliśmy w miejscu niestety.
Dzisiaj żeśmy troszeczkę tam, co się dało.
A teraz y, takich parę dni było już na plusie, więc można, można się zabrać za porządki.
Hmm. Tak.
Dzisiaj coś tam już sprzątnęliśmy, ale chcemy się zebrać. Może się uda, to byśmy jutro pojechali, zrobili wreszcie tam porządek, żeby, wiecie, wyglądało.
No. Weźmiemy ten wózeczek, co ci mówiłem.
Żeby to wszystko pozabierać, powyrzucać, nie?
Tak. I na, na raz do śmietnika i...
Bo to już jest tak... Tak, bo to, to naprawdę już wszystkie zwiędnięte takie.
No. Ja nawet dzisiaj zdjęcie taty ledwo poprawiłem.
No, tam jest zdjęcie taty i...
Bo wiecie, na główna aleja, tak Danusia mówi, no zupełnie inaczej się szło. Jest super, nie ma w ogóle.
Mhm.
Ale między grobami ten roztapiona woda i, i lód.
Mhm.
Yy, to tak się nachylałem, bo jeszcze zdjęcie taty jest tak położone, tak? Chciałem, żeby było bardziej tak widoczne z tej hałdy.
Mhm.
To ledwo tam <laughs> dosiągnąłem.
Dosięgnąłeś. No, no, no bo tam między grobami, wiadomo, jeszcze jest jakaś tam chlapa, ciapa, lód.
Dosięgnąłem, no. Tak, trzeba uważać.
Trzeba mocno uważać, żeby się nie poślizgnąć, ale ogólnie no to dojście już y, dużo lepsze niż było, nie?
Hmm.
No.
Ale widzę, że dużo ludzi mimo wszystko, mimo pogody jednak y, przychodzi na cmentarz. To nie jest tak, że cmentarz jest pusty.
Tak.
Ludzie, ludzie przychodzą bardzo często na, na grób swoich bliskich.
Mhm. No.
I cieszę się, że mamy taką kulturę, wiesz, bo na przykład w Stanach mają inaczej, nie?
No tak, no. Mm.
U nas nie wjedziesz samochodem, bo to by było nie tylko, że niedozwolone przepisami, ale sprawy moralne, nie?
Tak, no bo na, nawet jeżeli chcesz coś y, na przykład y, naprawić przy, przy grobie, czy coś tam, nie? Jak mm, sobie wynajmujesz jakąś osobę, która ci coś tam ma ym, naprawić, kamieniarz, nie?
Mhm.
Czy ym, taka osoba, no to też musi ym, pozwolenie mieć, żeby na ten cmentarz się tam dostać, wjechać w sensie takim.
Tak. Pozwolenie mieć. W Rakowicach też tak jest. Wjeżdżają, ale opłacają tak zwane wjazdówki.
No. Mhm. No tak to jest niestety, no ale cóż. No dobrze, kochani, to my będziemy pewnie pomalutku już kończyć. <laughs> Bierzemy się za, za obiadek jakiś, nie wiem, co dzisiaj wymyślimy.
Tak.
A może byśmy coś innego wymyślili? Z racji tego, że u nas się już kończą ferie pomału.
Właśnie. I może byśmy...
Ym, I jesteśmy, jesteśmy trochę też poszkodowani, bo te ferie były dla nas niezbyt takie ym, wyjazdowe, bo przez pogodę nie udało się gdzieś tam wyjechać tak, jak sobie planowaliśmy.
Wyjazdowe może.
No to w nagrodę, że byliśmy wszyscy grzeczni, może byśmy dzisiaj poszli sobie na jakiś pyszny obiadek do restauracji.
Właśnie.
Mamy fajną restaurację.
Kto jest za?
<laughs> Tomek się zgłasza, Kajusia się zgłasza, Kinga się nie zgłasza, ale na pewno też by się zgłosiła, tylko ona teraz poszła z Joszką na spacer, bo tak dzisiaj jest wyjście z pieskami oddzielnie, więc Josza poszła na spacer, dlatego Kukulek tak tutaj cały czas siedzi w oknie i ujada, bo y, siedzi w oknie, patrzy, jak ktoś tam z psem przechodzi, no to od razu już wiadomo, jest dym.
Kajusia też. Na spacer, tak. Tak, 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 tak.
A y, piracik wyszedł na dwór, bo tutaj nam w domu też wył strasznie, ale widzieliśmy, że chce wyjść, no to niech sobie wyjdzie, po ogródku biega y, i tam na pewno też wyje i szczeka. Wyje, bardziej wyje. Ale przekochany jest ten nasz chłopak, nasz piracik. Naprawdę jest tak kochany. To jest taki właściwie, tak jak Wam mówiłam, ja to często o psach, bo jestem psiara.
Dużo radochy daje, dużo.
Piracik tutaj oprócz tego, że tam poszaleje trochę po domu, to później jak jest takim psem kanapowym, że się uwali gdzieś tam na któryjś z kanap albo na podłodze, To taki, wiecie, tak się położy, taki poważny, minę taką zrobi poważną, tak czasami zmierzy nas, <laughs> zmierzy nas od góry do dołu.
Tak. Dostojny taki.
I taki, to jest takie zabawne, śmieszne. Taki, taki arystokrata, wiecie, leży i tak obserwuje tylko wszystkich dookoła. A jednocześnie taki, no, młody psiak, no bo on dopiero teraz skończy dziewięć miesięcy, ale mm, taki jest właśnie och, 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 taki poważny. No. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękujemy.
Bardzo Wam dziękujemy.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie naszych widzów, nowych i tych, którzy właśnie nas oglądają, ale nie komentują, bo przecież to też trzeba uszanować, bo ktoś może nie mieć czasu.
Tak jest. Dokładnie tak. Mhm.
Ogląda nas tylko, a w międzyczasie. Nawet sama Marzenka mówiła, nie? Marzena i Marek, nie?
Mhm.
Że też tak robi. No to, no to takich też pozdrawiamy, bo ktoś jest zajęty. I wszystkich naszych stałych widzów. Dziękujemy Wam, kochani, za to, że, że po prostu z nami jesteście. No. Od tylu lat. Pięć lat.
Dokładnie tak. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia jutro.
Jutro. Kłaniamy się nisko.